Zwischenfall. Leszek. Bęk.
A teraz przed Państwem sześć morderczyń z zakładu Sobieskiego w ich wersji więziennego tanga.
Bęk. Ups. A A. Zwischenfall. Leszek. Bęk. Ups. Szluk. A A. Zwischenfall. Leszek. Bęk. Ups. Szluk. A A. Zwischenfall. Leszek.
Bang! Ups! A A!
Zwischenfall.
Leszek! Bang!
Ups.
A A!
Zwischenfall.
Leszek!
Zasłużył sobie i ma za swoje. Uwierzcie mi, sam tego chciał. I jestem pewna, na moim miejscu każdy postąpiłby tak jak ja.
Bang! Ups! A A!
Zwischenfall.
Leszek! Bang! Ups! A A!
Zwischenfall.
Leszek!
Niektórzy w mojej klasie planują zdawać maturę z fizyki. Dlatego wyjątkowo złości mnie, gdy mimo moich rad wciąż i nadal nie współpracują na lekcjach. Nie współpracują, a potem mylą wykres x od t z t od x i dziwią się, że zero punktów. Któregoś dnia wszystko super, cacy lala, a Bernard w ostatniej ławce siedzi rozwalony jak w barze i żuje gumę. Ależ nie, nie tylko żuje, strzela balonami. Więc pomyślałam sobie, a strzel mi tą gumą jeszcze raz. I strzelił. Więc podeszłam i strzeliłam go prosto w łeb.
Zasłużył sobie, to jego wina, bo prowokował mnie od lat. Przeżyłam piekło i jestem pewna, każdy postąpiłby tak jak ja.
A A!
Zwischenfall.
Leszek!
Bang!
A A!
Zwischenfall.
Leszek! Uczyłam Briana od jakichś dwóch lat. Od razu wiedziałam, że będzie z niego wspaniały chemik. Powiedział mi, że ma duże ambicje, a ja chciałam wykształcić olimpijczyka. Zorganizowałam więc zajęcia na uniwersytecie. Co tydzień w czwartek po jego lekcjach spotykaliśmy się w laboratorium. Sporządzaliśmy roztwory, strącaliśmy osady, a on sprawował się coraz lepiej.
Nie byłam więc zachwycona, kiedy dowiedziałam się, że mój protegowany napisał na teście, że cząsteczka o hybrydyzacji S P trzy jest płaska. Tego dnia sporządziłam specjalny roztwór. Był zachwycony. Nie wiedziałam tylko, że ma alergię na arsenik.
Sąd się pomylił, jestem niewinna, uwierzcie mi, sam tego chciał. Kto by wytrzymał z takim łajdakiem, u każdego w końcu by trafił szlak.
Stoję sobie przy portierni i spokojnie doglądam szkoły. Dzień jak co dzień, właśnie zaczęła się przerwa. Nagle jakiś uczeń podbiega i krzyczy, że chce wyjść, więc tłumaczę mu, że dyrektor zakazał mi wypuszczania kogokolwiek. A on zaczyna wrzeszczeć. Mam zwolnienie od Nogaj. Wiedziałam, że pewnie idzie na Kremerowską, a on nadal wrzeszczał. Mam zwolnienie od Nogaj. A potem nadział się na miotłę. Nadział się dziesięć razy.
Przeżyłam piekło i jestem pewna, każdy postąpiłby tak jak ja.
What am I doing here? Prawdziwy Anglica z klasą. Question? Zawsze staram się być dla moich uczniów okay, good. Największą karą był zazwyczaj minus. Ale oni potrafią każdego pchnąć to the edge. Nie uważają na lekcji, nie odrabiają zadań, a później pytanie, czy go dopuszczę do matury. A a not on my watch.
Yeah, but did you do it?
Hell yeah, I did.
My, germaniści, mamy swoje sposoby na radzenie sobie z niepokornymi uczniami.
Nie chcę być nieskromna, ale fakty są takie, że mojej profesora grzebienia są najlepsze. Mogłabym wymieniać w nieskończoność. Kartki żółte, czerwone, pytania. W tych kwestiach królowa jest tylko jedna i ma już wszystkie korony. Jedną z praktykowanych przeze mnie metod pozwalającą rozwijać się moim Frauen und Herren niczym rzeżucha na wacie jest odpytywanie co trzeciej osoby spóźnionej. Więc tego dnia po dzwonku wchodzi pierwsza, druga, a my czekamy na trzecią. I oto jest. Wchodzi, przeprasza, tłumaczy się jakimiś Zwischenfallen, ale niewzruszona zaprosiłam na krzesło i przepytałam z tematu ostatniej piątkowej lekcji. Zwischenfälle der Deutscher Industrie. Potem zupełnie nie wiem, co się stało, bo miałam zamknięte oczy. Ale gdy tylko je otworzyłam, zorientowałam się, że on nie żyć. Jeżeli miał jakiś problem, mógł zgłosić się do sekretariatu pomiędzy ósmą a dziesiątą i się wypisać. Sąd się pomylił, jestem niewinna. Uwierzcie mi, sam tego chciał. Przeżyłam piekło i jestem pewna, każdy postąpiłby tak jak ja.
Przeżyłam piekło i jestem pewna.
Sąd się pomylił, jestem niewinna.
Pisz odwołanie, jestem niewinna.
Uwierzcie mi, sam Tego chciał, tego chciał.
Uwierzcie
Przeżyłam piekło, przeżyłam piekło i jestem pewna, i jestem pewna, każdy postąpiłby tak jak ja.
Od lat stanowiliśmy z Leszkiem zgrany zespół. Był prawdziwym artystą, wizjonerem, wuefistą, jakich mało. Był z nim tylko jeden problem. Ostatnio zaczął opuszczać nasz kantorek, mówiąc, że idzie szukać siebie. No i po drodze odnalazł Tomasza K., Aleksandra W., Lecha I i Macieja G. Można powiedzieć, że oficjalnie rozstaliśmy się z Leszkiem z powodu odmiennych planów na przyszłość. On widział się na murawie, a ja jego pod nią.
Bo to był drań, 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 zwyczajny drań, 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 drań. Mają za swoje i nie żałuję. Ktoś musiał im tę lekcję dać. Ja nie zabiłam, a jeśli nawet, to ucierpiałam najbardziej ja. Zasłużył sobie, to jego wina. Uwierzcie mi, sam tego chciał. Przeżyłam piekło i jestem pewna, każdy postąpiłby tak jak ja.
A strzel mi tą gumą jeszcze raz.
Skąd miałam wiedzieć, że ma alergię na arszenik?
Zwolnienie od Nogaj.
A not on
Strzel mi tą gumą jeszcze raz.
Skąd miałam wiedzieć, że ma alergię na arszenik?
Zwolnienie od Nogaj.
A strzel mi tą gumą jeszcze raz.
Skąd miałam wiedzieć, że ma alergię na arszenik?
Strzel mi tą gumą jeszcze raz.